Przykład rozszerzonej odpowiedzi. Temat: Somalia to państwo upadłe. Podaj argumenty i kontrargumenty do tego stwierdzenia. Scharakteryzuj przyczyny i skutki obecnej sytuacji społeczno-politycznej w kraju. Na początek warto w brudnopisie opracować sobie plan pracy, a w nim wypunktować ważne terminy, takie jak m.in. Róg Afryki, prawo szariatu, wojna domowa, państwo upadłe, państwo dysfunkcyjne i atrybuty władzy. Następnie warto wypunktować sobie terminy istotne dla wybranych aspektów pracy. Na początek cechy państwa upadłego. A więc upadek struktur władzy państwowej, rozkład społeczeństwa, rozpad infrastruktury technicznej, kryzys gospodarczy, konflikty społeczne, zanik praw człowieka i kryzysy humanitarne. W kolejnym aspekcie, czyli Somalia jako państwo upadłe, warto wskazać przyczyny. A zatem dyktator Mohamed Siad Barre, Puntland, Galmudug, Jubaland, Somaliland, Ash-Shabaab, Hizbul Islam, Al-Kaida, klęski żywiołowe, konflikty oraz wojna domowa, ataki terrorystyczne, anarchia i brak podmiotowości międzynarodowej. W ostatnim aspekcie, czyli Somalia jako państwo upadłe, skutki, warto zająć się następującymi wątkami. Brak podmiotowości międzynarodowej, zagrożenie międzynarodowe, zanik suwerenności, a także ubóstwo, głód, patologie społeczne, nepotyzm, wzrost przestępczości, ataki terrorystyczne, ciągłe wojny domowe oraz migracje.